Wspaniały dzień. Wydaje mi się, że to jest wielkie święto zarówno Filharmonii Łódzkiej, jak i w ogóle muzyki polskiej. Płyta wspaniale doceniona, nagrodzona. Nie byłoby tej płyty bez znakomitych wykonawców. Piotra Pławnera, wybitnego skrzypka, również związanego z Łodzią. Przecież tutaj wzrastał, tutaj jego talent się objawił w pełni i ten talent dalej trwa i dalej ubogaca nasze życie muzyczne Łodzi. Ta płyta jest również takim sygnałem, takim impulsem i takim komunikatem. Wracamy, wracamy do gry. Sukces trwa tak długo, jak długo pamiętamy ostatni dobry koncert. Więc na sukces trzeba cały czas pracować. To nie jest tak, że siadamy, tylko już w tej chwili, w tym momencie myślimy o tym, co będzie dalej. Wyprzedzamy przynajmniej na rok, dwa do przodu.
Zespół Filharmonii Łódzkiej potwierdził najwyższy poziom kunszt, który wzbudza zachwyt. Nagroda Fryderyka 2020 jest potwierdzeniem tego. Nie mam wątpliwości, że zarówno maestro Paweł Przytocki, jak i cały zespół Filharmonii Łódzkiej pod dyrekcją pana dyrektora Tomasza Bębna wykonali wspaniałe zadanie, realizując je w sposób imponujący. Nie ma też wątpliwości, że ten wielki sukces jest możliwy dzięki temu, że impuls, jakim było współprowadzenie, podpisanie umowy o współprowadzenie tej instytucji kultury wspólnie z ministrem kultury i dziedzictwa narodowego, przynosi efekt. Długo środowisko łódzkie czekało na tak wielki sukces i to wyróżnienie i mam nadzieję, że jest to pierwszy Fryderyk dla naszej instytucji i w kolejnych latach będziemy mogli cieszyć się podobnymi sukcesami.
Jesteśmy w takim momencie tej instytucji naprawdę za sprawą też tego impulsu, o którym mówił pan marszałek, wyjątkowym. To jest taki moment, którego ja wcześniej nie przeżywałem. To znaczy mamy przestrzeń, mamy przestrzeń do zagospodarowania. Wreszcie możemy... <laughs> To jest tak, że wreszcie możemy po prostu pochwalić się talentem i zdolnościami. I tym, że tutaj grają ludzie, którzy mają autentycznie pokłady emocji, które potem przekładają na dźwięk, który emisją, nie wiem, impresją trafia do serc słuchaczy. To, że również dostrzeżono Filharmonię Łódzką, że uwierzono, że to jest instytucja, której warto zaufać. No my dowodzimy, że warto było. Tak? Pracują tutaj ludzie pasji. Nie tylko na estradzie, nie tylko w chórze, ale również cały zespół ten techniczny, o którym dyrektor Przytocki mówił, tak? O którym też marszałek wspominał. Mam takie wrażenie, że Filharmonia jest w specyficznym momencie. Nie zepsujmy tego po prostu. Tego bym sobie życzył. Także tak, szczęśliwy jestem, że obserwuję, przeżywam to i mam nadzieję, że to będzie trwało.